Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na recenzję słuchawek Genesis Selen 400. Są to jedyne na chwilę obecną słuchawki bezprzewodowe w ofercie tej marki i jak się sprawdzają, czego możemy spodziewać się po nich, tego dowiecie się w dzisiejszym filmie. Dokładne ceny tych słuchawek macie w linkach w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i dzisiaj najbardziej zaawansowane w tej chwili najdroższe słuchawki w ofercie marki Genesis, czyli Selen 400. Słuchawki wycenione na 359 zł oficjalnie, jak na słuchawki cena dość wysoka, natomiast jak na słuchawki bezprzewodowe, no to cena taka jeszcze mieszcząca się w granicy średniego pułapu. No i już Wam właśnie w tym momencie zdradziłem, że są to słuchawki bezprzewodowe, chociaż potrafią także pracować przewodowo. Na początek rzut oka na opakowanie. Co ciekawe, są to słuchawki typu stereo, czyli dźwięk mamy w systemie 2.0. Nie ma tutaj żadnego wirtualnego dźwięku i kompatybilne są z PC-tami, z PlayStation 4 oraz ze Switchem. No z Xboxami niestety nie. A dlaczego, to chyba każdy posiadacz Xboxa wie. Przetworniki o średnicy 50 mm, regulacja głośności na nauszniku, no i bezprzewodowość. Z tyłu parametry: pasmo przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz, dynamika 108 dB, impedancja 32 ohmy, czułość mikrofonu 48 dB. I żywotność maksymalnie do 15 godzin. To jest taki też raczej standardowy parametr jak na słuchawki bezprzewodowe dla graczy. No i w zestawie jest także instrukcja. Nie ma tutaj żadnego software'u. Jedyne co trzeba zrobić, to podłączyć ten odbiornik do PC lub do konsoli, włączyć słuchawki, to powinno się automatycznie sparować. Tak więc ten odbiornik jest dość duży. Mamy przewód do ładowania, mikro USB i USB oraz krótki przewód typu AUX, który może posłużyć do podłączenia tych słuchawek przewodowo, na przykład do pada od Xboxa, więc wtedy można skorzystać w trybie przewodowym. I ten przewodzik ma jakieś 1,70 m i na tym przewodzie mamy też mikrofon. I zobaczmy same słuchawki, logo Genesis na błyszczącym elemencie, bardzo szeroki pałąk nagłowny, mięciutka pianka i dość przyjemna w dotyku ekoskóra. No, słuchawki dość elastyczne, nie skrzypią za bardzo. Mamy metalowe prowadnice oznaczenia left i right. Zakres regulacji też jest naprawdę duży. Nauszniki ruszają się tutaj w takim zakresie. Mamy zaczepy, które są niestety z błyszczącego tworzywa i tutaj maskownica z logo Genesis. Mikrofon, który jest tutaj na stałe, ale za to jest elastyczny i ma gąbkę do tłumienia wybuchowych głosek. I na prawej słuchawce cały panel sterowania. Włącznik, wyłącznik, wyłącznik mikrofonu, głośniej, ciszej. Tak działają te przyciski. Gniazdo do ładowania słuchawek oraz gniazdo mini jack. Jak włączymy, co się dzieje? Dioda nam mruga, natomiast nie ma tutaj żadnych LEDów, więc nic się na tych słuchawkach nie będzie świeciło. Przez co też będzie dłuższa żywotność na baterii, to jest akurat dobre. I zobaczcie, mamy naprawdę grube, komfortowe pady, pianka średniej twardości w środku, taka bardziej twarda niż miękka bym powiedział. Całkiem przyjemna ekoskóra w dotyku, ładnie poobszywane i bardzo duże przestrzenie.
Nieco ponad 60 mm na wysokość i na szerokość niecałe 60, więc dość podobnie. I bardzo głębokie są te pady, ponieważ jest to jakieś 25 mm, więc na głębokość naprawdę ok. Natomiast rozmiarem słuchawki naprawdę duże, więc pytanko, ile one ważą. 310 gramów pokazuje moja waga. Tak więc słuchawki no, pełnowymiarowe, dość duże, więc mają prawo też więcej ważyć. Natomiast jeśli komuś wielkość nie przeszkadza, no to pod względem komfortu naprawdę ok. I zobaczcie, od przodu bardzo dobre przyleganie, mikrofon może być blisko ust. Od boku wyglądają tak, czyli też całkiem ok. No i od tyłu u osób z mniejszym rozmiarem głowy mogą pojawiać się przestrzenie tyłem, tak więc nie będzie tutaj zbyt dobrego wygłuszenia wtedy. I na mojej głowie wyglądało to podobnie, z przodu idealne przyleganie, natomiast z tyłu też powstawały niewielkie przerwy. I osoba o większej głowie z przodu bardzo dobre przyleganie, od boku też wygląda to nieźle, mikrofon jest wciąż blisko ust. No i od tyłu przerwy co prawda mniejsze, ale też mogą się pojawiać. Nauszniki na tych zaczepach mogłyby mieć troszkę jeszcze w tą stronę ruchomość, żeby się po prostu dogięły. Natomiast tak to właśnie wygląda. Komfort jest, nie cisną głowy, natomiast nie do końca zapewniają wygłuszenie. No dobrze, zapraszam Was teraz na testy mikrofonu. Na początek będzie mikrofon na przewodzie, zaczynamy. Mikrofon, jak widzicie, umieszczony jest tutaj, tak więc ocencie sobie, jaka jest jego głośność i jaka jest jakość tego dźwięku. Czy jeśli byście na przykład podłączyli te słuchawki do pada od Xboxa i skorzystali z tego mikrofonu przy komunikacji w grach, to czy będzie to wystarczające? Czy gracze będą Was dobrze i wyraźnie słyszeć? Przy okazji widzicie, że ten headset jest dość duży i kończymy próbkę nagrywaną przewodowo. A w tej chwili słyszycie próbkę przy użyciu słuchawek w trybie bezprzewodowym. Mikrofon wtedy może być znacznie bliżej ust niż taki będący na przewodzie. Tak więc ponownie ocencie sobie, czy ten dźwięk jest wyraźny, czy barwa głosu jest przyjemna i także czy dźwięk jest wystarczająco głośny do komunikacji w grach. Zróbmy jeszcze chwilkę ciszy, żeby zobaczyć, czy ten mikrofon zbiera jakieś szumy własne albo szumy otoczenia. Ok, no i mamy też tutaj gąbkę, tak więc dźwięk powinien być w miarę czysty, ale oczywiście tą próbkę do oceny pozostawiam Wam. Przypomnę tylko, że ta próbka nie jest w żaden sposób odszumiana, ani nie jest też wyrównywana głośność do reszty filmu. No i w tym trybie na każdym komputerze ten mikrofon powinien sprawdzać się dokładnie tak samo, ponieważ działa wtedy poprzez dołączony odbiornik bezprzewodowy, a nie korzysta z karty dźwiękowej komputera. Tak więc kończymy drugą próbkę i przechodzimy dalej.
No i czas na wrażenia dźwiękowe, ale na początek powiem Wam na temat głośności tych słuchawek. W trybie bezprzewodowym są to naprawdę głośne słuchawki. Mi osobiście wystarczało 60, maksymalnie 70% mocy całkowitej, więc jeśli dacie na 100%, mogą służyć jako takie małe głośniki biurkowe. Uważajcie na poziom głośności, dają naprawdę radę. No i zaczynamy. Muzyka klasyczna i orkiestralna. Powiem Wam, że nie spodziewałem się, że Te słuchawki zagrają przynajmniej przyzwoicie, a tutaj się okazuje, że grają naprawdę bardzo poprawnie. Może nie rewelacyjnie, ale wszystko w utworach reprodukowane jest naprawdę poprawnie. Jest szczegółowość, jest dynamika, są prawidłowo reprodukowane tony wysokie, jak i średnie, nawet przy wyższych poziomach głośności. Generalnie za bardzo nie mam się do czego przyczepić. Jest po prostu ok. Muzyka rozrywkowa. Tutaj powiem tak, dominuje bardzo czytelny wokal, mamy także dobrze słyszane wyższe partie, a bas jest umiarkowany, dość słyszalny, dość dobrze zaznacza swoją obecność. Nie jest on przesadnie mocny. Moim zdaniem taki w sam raz, ewentualnie mógłby być odrobinkę mocniejszy jak na mój gust. Natomiast ogólnie jakość dźwięku naprawdę na dobrym poziomie. I też co warto zaznaczyć w tym momencie, że jeśli muzyka nie jest odtwarzana, to te słuchawki nie wytwarzają żadnych nieprzyjemnych szumów. A niektóre słuchawki, głośniki tak mają po prostu, że jak nie leci muzyka, to szumią. Tutaj akurat tego nie odnotowałem, to jest kolejny plus.
Muzyka rockowa. Tutaj ponownie zaznacza się bardzo przyjemna reprodukcja wokali, które wysuwają się nieco na pierwszy plan. Natomiast najważniejsze instrumenty, czyli perkusja i gitarka, są w miarę ok reprodukowane, ale tak gdzieś właśnie troszeczkę bardziej w głębi. Moim zdaniem, jeśli chodzi o słuchanie muzyki, bardziej dla osób, które cenią sobie fragmenty wokalne, czyli lubią słuchać po prostu muzyki, gdzie jest dużo fragmentów śpiewanych, niż czegoś typu techno, trance i tak dalej, gdzie bardziej liczy się warstwa instrumentalna niż wokalna. Jeśli chcecie słuchawki z głębszym basem i z bardziej dominującą sceną instrumentalną, no to akurat nie ten model. Filmy i seriale, bardzo wyraziste dialogi i mocne efekty specjalne. Całkiem przyjemnie się ogląda. No i gry komputerowe, te słuchawki wypadają naprawdę nieźle, ponieważ mamy precyzyjne pozycjonowanie, czyli dokładnie po samych dźwiękach namierzymy, co się dzieje w grze. Jeśli chodzi o efekty specjalne typu eksplozje, strzały, to są one realistyczne i intensywne. Warto zaznaczyć też dobrą wyrazistość kroków, czyli tutaj wszystko tak jak trzeba. Jeszcze kilka zdań na temat działania tych słuchawek w wersji przewodowej. Jeśli chodzi o muzykę, no to wrażenia są dość podobne, natomiast w grach komputerowych mam wrażenie, że ten dźwięk jest nieco bardziej surowy. Ponownie mamy bardzo dobre pozycjonowanie, dobrą słyszalność efektów specjalnych oraz kroków, ale dominują nieco wyższe pasma. No jeśli chodzi o głośność słuchawek poprzez złącze mini jack, to są one zdecydowanie głośniejsze od większości słuchawek na mini jackach. Tak więc poziom głośności moim zdaniem jest ok. Natomiast nie mamy wtedy żadnej możliwości regulacji głośności dźwięku, czyli jeśli gramy na Xboxie, trzeba to regulować sobie już z menu Xboxa. I tak samo ten przycisk na pilocie przewodowym przydaje się tylko wtedy, jeśli mamy na przykład podłączone do telefonu komórkowego. Możemy wtedy tym przyciskiem wznawiać utwory, pauzować, odbierać, zakończać rozmowę, czyli standardowa funkcja przycisku wielofunkcyjnego, na przykład do systemu Android.
No dobrze, czas na kilka słów podsumowania. Jeśli chodzi o te słuchawki, to jak na mój gust jest to headset odrobinkę za duży. Mam wrażenie, że bardzo dobrze dopasują się do graczy o większych głowach, zapewniając przy tym całkiem wysoki poziom komfortu. Jeśli chodzi o pracę bezprzewodową, to bardzo dobrze sprawdzają się do grania w gry komputerowe. Jeśli chodzi o słuchanie muzyki na tych słuchawkach, część gatunków wypada całkiem ok, natomiast nie we wszystkich dają sobie do końca radę. Mamy też możliwość używania tych słuchawek po przewodzie, wtedy mamy też mikrofon na kablu, którego próbkę też mieliście w tym filmie i wtedy z tych słuchawek można skorzystać chociażby do pogrania na Xboxie, podłączając je bezpośrednio do pada, to też w testach uczyniłem. I powiem Wam, że jeśli chodzi o granie na Xboxie przy użyciu tego dołączonego przewodu, no to całkiem dobrze dało się pograć. Natomiast trzeba jasno zaznaczyć, że w tej cenie konkurencja jest bardzo duża. Mamy słuchawki bezprzewodowe różnych producentów, które potrafią w podobnej cenie spisywać się nieco lepiej. Tak więc ostateczną decyzję oczywiście pozostawiam Wam. Ja tu Wam je przedstawiłem bardzo dokładnie, podzieliłem się także moimi wrażeniami z testów. Jeśli ten model Was zainteresował, chcielibyście sprawdzić aktualną cenę, to macie linki w opisie filmu. A jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, chcielibyście wesprzeć mój kanał, najlepiej to zrobić poprzez zasubskrybowanie. Dostaniecie wtedy powiadomienia o nowościach. Na kanale już ponad 2,5 tysiąca filmów i ciągle ich przybywa. Przy okazji także pozdrowienia dla moich stałych widzów. Dziękuję za to, że jesteście. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.